Witam Cię serdecznie na naszej czwartej już konferencji. Pewnie zdarzyło Ci się nieraz wbić komuś szpilę, czyli powiedzieć kilka takich słów, które jak szpilka wbijają się komuś w serce. Po prostu powiedzieć komuś jakieś złośliwe słowa, a może nawet sam albo sama stałeś się kiedyś ofiarą takich przykrych, bolesnych, kłujących słów. Co takie słowa robią z naszym życiem? Co takie słowa robią z naszą miłością do drugiego człowieka? Tak jak ta szpilka, one tę naszą miłość przebijają. Właśnie to ma do siebie właśnie szpila, czyli przykre słowo, które niekiedy wbijamy w serce drugiego człowieka. Przykre to jest, że tak się dzieje w naszym życiu, ale niekiedy pokusa do tego staje się jeszcze silniejsza niż nasze wszystkie dobre chęci ku temu, żeby tak nie było. Zobacz, że w litanii do serca Pana Jezusa padają te słowa, że serce Pana Jezusa zostało przebite włócznią, czyli czymś o wiele ostrzejszym, czymś o wiele groźniejszym niż tylko szpilka. Ta scena dokonała się na krzyżu. Na krzyżu to był ten moment, gdy Pan Jezus ofiarował siebie za nas. I zobacz, jak niesamowita musiała to być miłość, że Pan Jezus właśnie przyjął taki mocny cios, cios włócznią. Cios włócznią wymierzony w samo Jego serce. Gdy będziesz miał pokusę do tego, żeby wbić komuś taką ostrą szpilę w jego serce i będziesz czuł, że ta pokusa jest silniejsza od ciebie, pamiętaj, że w tym momencie również możesz w modlitwie prosić Pana Jezusa o to, aby pomógł ci przezwyciężyć tę pokusę. A oto przykład takiej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, Pismo Święte mówi nam, że przeszedłeś przez ziemię dobrze czyniąc, będąc dobry dla wszystkich. Prosimy Cię, wspieraj nas, abyśmy my również byli tak dobrzy, jak dobry byłeś Ty. Wspieraj nas, abyśmy nigdy nikomu nie wbijali szpilek naszej złośliwości. Wspieraj nas, abyśmy potrafili również przyjmować te przykre słowa i tak jak Ty nie odpłacać nigdy złem za zło. Panie Jezu, pomóż nam, aby nasze serca były tak dobre, jak dobre jest serce Twoje. Wspieraj nas, abyśmy każdego dnia stawali się coraz bardziej do Ciebie podobni, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.